Stwierdzenie, że ostatnio dużo dzieje się na rynku, jest z pewnością niedopowiedzeniem, a materiał, który właśnie kliknąłeś, myślę, że jest zdecydowanie jednym z najważniejszych w całym tym cyklu. Ja wiem, że to brzmi clickbaitowo, jeśli tak nie jest lub jeśli miałem rację, to po prostu dajcie znać w komentarzach. Więc omówimy sobie perspektywę krótkoterminową, jak ona wygląda, jak i średnioterminową oraz długoterminową. One bardzo się od siebie różnią i jeśli chcesz wykorzystać ten cykl na maksa w najważniejszym roku w całym tym cyklu, czyli na bazie cykliczności ostatnim rokiem wzrostowym przed nadejściem bessy, to po prostu usiądź wygodnie, skup się, ponieważ omówimy dzisiaj nie tylko analizę techniczną jak zazwyczaj, ale również zerkniemy sobie na dane z rynków tradycyjnych, omówimy sygnały, które pojawiły się w ostatnim czasie oraz zerkniemy sobie na wiadomości, które połączone razem w kupę dadzą o wiele bardziej jasną perspektywę na rynek, a myślę, że w obliczu turbulencji, które ostatnio miały miejsce, to więcej klarowności i jasności się przyda, tak więc skup się i obejrzyj do samego końca. A na dodatek podzielę się również moimi decyzjami, które ja w ostatnim czasie podjąłem oraz decyzje, jakie będę podejmować w najbliższym czasie. Zaczniemy sobie od prostego wykresu, na którym widzimy czarną linię, która przedstawia cenę bitcoina oraz zauważymy również niebieską linię, która przedstawia, jak na przestrzeni czasu zwiększała lub zmniejszała się globalna płynność, czyli metryka M dwa. Jest to o tyle ciekawa zależność, ponieważ Bitcoin często laguje właśnie za globalną płynnością i dotychczas to opóźnienie wynosiło mniej więcej dwa trzy miesiące. I tak się składa, że pod koniec września dwa tysiące dwudziestego czwartego roku M dwa wybiło swoje all-time high, po czym kilka miesięcy później wraz z aktualnym dniem, w którym wybito kolejne all-time high na Bitcoinie na poziomie nieco ponad stu dziewięciu tysięcy dolarów, gdy globalna płynność stale od tamtego czasu maleje. I to jest bardzo prosty wykres, który widzisz teraz, ale myślę, że zdecydowanie niedoceniony i po prostu oznacza to, że znajdujemy się już teraz w takiej ryzykownej strefie, w której prawdopodobieństwo większej korekty po prostu stale rośnie. Tym bardziej, jeśli zerkniemy sobie na wpływy spot bitcoinowych E T F-ów, to tutaj również zauważymy ciekawą zależność, w której te największe napływy często miały miejsce w okolicy lokalnych szczytów. I gdy wszyscy jarają się, że te napływy są takie duże i sobie jeszcze bardziej podkręcają kreatywność, ile to jeszcze więcej oni mogą kupić, to zazwyczaj wtedy kupcy tych E T F-ów się wyprzedawali. I tutaj widzimy w marcu zeszłego roku, przy wybiciu nowego all-time high, gdy E T F-y spompowały bitcoina nierównomiernie wysokimi wpływami do tych z ostatnich dni, no to zaraz doszło do korekty z siedemdziesięciu trzech tysięcy dolarów nawet na sześćdziesiąt trzy osiemset. Kolejna bardzo wyraźna sytuacja. czwartego czerwca wpływy do E T F-ów wyniosły prawie dziewięćset milionów dolarów, po czym korekta nawet na pięćdziesiąt sześć tysięcy dolarów. No i ten schemat się powtarza dosyć wyraźnie, również z takimi okresami przegrzania, tak jak to było tutaj. A tak się składa, że jak przeniesiemy się na bardziej aktualny wykres tych inflows, to zobaczymy, jak te słupki są bardzo wysokie, Tak jak to było wcześniej w okolicy lokalnych szczytów, czyli tutaj, tutaj oraz tutaj. No i właśnie w temacie tego, co dzieje się na rynkach tradycyjnych, to myślę, że możemy sobie żwawo przejść z bitcoinowych E T F-ów do S P pięćset, który w ostatnim czasie zbliżył się do swojego rekordu z tysiąc dziewięćset dwudziestego ósmego roku i polega on na pięciu dniach, w których ponad sześćdziesiąt osiem procent akcji, które składają się na indeks S P pięćset, żwawo szły do góry. A kolejna ciekawa metryka również pokaże nam, że wolumen na giełdach kryptowalutowych, a będąc bardziej konkretnym, to siedmiodniowa średnia krocząca, licząca ten wolumen z większości topowych giełd kryptowalutowych, pokazuje nam, że przy styczniowym marcu średnia ta dotykała sto miliardów dolarów i miało to miejsce przed dużą korektą. Natomiast w ostatnim czasie, po tych dużych wzrostach, które pociągnęły bitcoina na ponad sto tysięcy dolarów, gdzie ta średnia sięgała nawet sto dwadzieścia sześć miliardów dolarów, a swój szczyt osiągnęła przy stu trzydziestu jeden miliardach, wówczas korekta ze szczytu na poziomie stu ośmiu tysięcy dolarów do lokalnego dołka wyniosła siedemnaście procent, co jak na standardy rynku kryptowalut jest jedynie małym pullbackiem. Natomiast jeśli zerkniemy sobie na tą byczą flagę, w której znajdowaliśmy się około siedem miesięcy w zeszłym roku, to wówczas od lokalnego szczytu, czyli wtedy, kiedy był ten duży wzrost na siedmiodniowej średniej kroczącej wolumenu na większości giełd, który wcześniej pokazałem, to od tamtego czasu do lokalnego dołka spadliśmy o trzydzieści, prawie cztery procent. No i oczywiście nie możemy ignorować faktu, jakim jest start oficjalnego memecoina Trumpa, o którym zresztą już wcześniej mówiłem. No to takie rzeczy dzieją się tylko w trakcie rozgrzanej hossy, więc mam nadzieję, że to da nieco do myślenia, ale to nie wszystko na dzisiaj, ponieważ ostatnio wybiliśmy się również z byczej flagi, o, o której zresztą też informowałem zawczasu i myślę, że dla większości osób już powinna zapalić się żarówka nad głową, ponieważ ostatnio patrząc po komentarzach na Twitterze zauważyłem, że wiele osób jest po prostu niezadowolona z tej hossy i szczerze nie dziwię się, jest ona zdecydowanie inna i zasady, które działały w poprzednich cyklach, to w aktualnej hossie mają albo bardzo małe zastosowanie, albo w ogóle znikome. Dla przykładu, taka zwykła formacja byczej flagi to jest formacja, która jest zdecydowanie wszechobecna w trakcie aktualnego cyklu i nie mamy tutaj do czynienia z takim zdrowym trendem wzrostowym, który jest bardzo widoczny i takimi parabolicznymi wzrostami, które utrzymywały się nawet kilka tygodni. Jeśli dobrze pamiętam, to nagrałem o tej dynamice nawet cały oddzielny materiał. A kolejna sprawa, którą chciałbym teraz przytoczyć, to fakt, że nadal znajdujemy się w trakcie niedźwiedziej dywergencji na wskaźniku R S I. Jest to sytuacja, w której cena idzie do góry, tak jak właśnie to się dzieje na przestrzeni ostatnich miesięcy, natomiast R S I spada. Natomiast to, co widzimy tutaj, to jest bardzo wyraźne retestowanie tego poziomu oporu, z którym spotykało się R S I w ostatnich dniach i na chwilę obecną wygląda to dobrze i jeśli rzeczywiście R S I zacznie znowu podążać za ceną, będzie to byczy sygnał, natomiast na chwilę obecną tak po prostu nie jest w takim średnioterminowym ujęciu, co wskazuje na to, że po prostu warto być ostrożnym, ponieważ bardzo podobna sytuacja miała miejsce przed nadejściem siedmiomiesięcznej korekty, która utworzyła nam byczą flagę i przy której domyślam się, że skapitulowało bardzo dużo osób, ponieważ wówczas mieliśmy do czynienia z dwoma rodzajami kapitulacji. Kapitulacja cenowa, czyli ten spadek, o którym mówiłem wcześniej, oraz kapitulacja przez czas, czyli nuda oraz coraz to gorszy sentyment, a wszelkie nadzieje były po prostu szybko gaszone. Co więcej, jeśli zerkniemy sobie na szczyty, ten double top z poprzedniej hossy, to tutaj niestety zauważymy bardzo podobny schemat, w którym bardzo rozgrzany rynek doprowadził do szczytu na R S I i co prawda były tutaj małe pullbacki, jednak to nie zmieniło faktu, że i tak R S I cały czas malało, czyli siła trendu cały czas malała, co brutalnie wręcz odbiło się na portfoliach wielu, wielu inwestorów. Co prawda cena odbiła tylko po to, aby znowu osiągnąć nowe, nowe rekordowe szczyty, nowe all-time high, wówczas na poziomie około sześćdziesięciu dziewięciu tysięcy dolarów, to pamiętajmy, że ta hossa była zwieńczona kolejną niedźwiedzią dywergencją. Podobną sytuację można było również zauważyć na jeszcze poprzednim cyklu, czyli w dwa tysiące siedemnastym i osiemnastym. Bitcoin po raz pierwszy osiągnął dwadzieścia tysięcy dolarów i pewnie to Ciebie nie zaskoczy, ale miało to miejsce, gdy R S I traciło na sile. A teraz przeniesiemy się na w pełni darmowego Telegrama, do, do którego masz link poniżej i mogłeś się na nim dowiedzieć, że ja na przestrzeni ostatnich dni w takim o wiele bardziej wzmożonym tempie realizuję moje pozycje lewarowane na Bitcoinie oraz na Solanie oraz część z kryptowalut na HODL. Widzimy, że w tej sekcji, w której dzieliłem się swoimi zakupami długoterminowymi, częściowo sprzedałem kilka moich altcoinów. Jeśli Ciebie interesuje jakich, to śmiało zachęcam do dołączenia, nic to nie kosztuje, a każdy, kto ostatnio pisał do mnie o dostęp, to dzisiaj albo jutro go dostanie. A jak zresztą widziałeś po metrykach, które wcześniej przytoczyłem, to zdecydowanie warto być na bieżąco, tym bardziej, że w przypadku Telegrama to gratis, to uczciwa cena. A jedna z największych zmian odnośnie mojego podejścia do rynku oraz pozycji, które aktualnie trzymam, to myślę, że jest na Solanie największa zmiana, czyli mój długoterminowy long z dźwignią trzy iks, to ja po raz pierwszy zrealizowałem jego zyski, zamykając przy tym około siedemdziesiąt pięć procent pozycji, jak widać tutaj po tych zrealizowanych zyskach tutaj oraz niezrealizowanych. Aby będąc bardziej tutaj szczegółowym, to widać tutaj po tych ikonkach, kiedy ja konkretnie sprzedawałem. Częściowo przy dwustu trzydziestu oraz tutaj bardzo ładnie udało się złapać dwieście dziewięćdziesiąt trzy dolary, po czym sprzedałem kolejną transzę przy dwustu siedemdziesięciu trzech około. Nie była to jakaś ogromna pozycja, ale jednak w przypadku, jeśli miałaby nadejść jakaś większa korekta na przestrzeni kolejnych tygodni, to warto pamiętać, że od czerpania zysków raczej mało kto stracił. Oprócz Solany to dalej zrealizowałem część długoterminowego longa z dźwignią trzy iks na Bitcoinie i dokonałem tego przy cenie około stu ośmiu i pół tysiąca dolarów. Wszystkie te pozycje były transparentnie opisane na tym kanale. Dzieliłem się zleceniami zawczasu oraz bardziej moim konkretnym podejściem do nich na Telegramie. Tak czy siak, jeśli chodzi o perspektywę bardzo krótkoterminową, czyli dosłownie kilka dni od wrzucenia tego materiału na kanał, to ja jestem jeszcze byczo nastawiony, ale również jestem nastawiony na dalszą realizację zysków, zarówno na moich pozycjach lewarowanych oraz jeśli rynek na to pozwoli, to zacznę jeszcze bardziej wyprzedawać się z kryptowalut, które trzymam długoterminowo, a w tym również moje core portfolio, którego kupowaliśmy na tym kanale w okolicy dwudziestu tysięcy dolarów. Obiektywnie mówiąc, bardzo ładnie złapaliśmy dołek. A jak widzisz teraz na ekranie i domyślam się, że dużą część tutaj oglądających interesuje moje podejście odnośnie rozgrywania inauguracji, która aktualnie w trakcie nagrywania tego materiału ma się odbyć na przestrzeni ostatnich około dwóch godzin. Prawdopodobnie ona już trwa, gdy wrzucam ten materiał. Tak więc dla przypomnienia, cykl temu, gdy wygrał demokrat Joe Biden, to było to zdecydowanie wydarzenie typu sell the news. Bitcoin poleciał z około trzydziestu pięciu i pół tysiąca dolarów nawet na dwadzieścia dziewięć tysięcy dolarów. To tak się składa, że tym razem jesteśmy w o tyle ciekawej sytuacji, że już wcześniej miała miejsce inauguracja Donalda Trumpa. I nie mówię, że będzie tak samo, ale myślę, że może być dosyć podobnie, czyli coś, co już teraz widzimy. Na kilka dni przed inauguracją rajd w górę, a nawet wręcz już osiągnęliśmy nowy all-time high, po czym inauguracja sama w sobie nie była od razu sell the news, ponieważ jeszcze dwa dni później Bitcoin pnął się ku górze tylko po to, aby później spaść w okolicy ostatniego lokalnego dołka. Zatem obiektywnie mówiąc nic ekstremalnego lub przynajmniej podobnie jak w przypadku Joe'a Bidena. Po czym no wykres mówi sam za siebie. Duże wzrosty na Bitcoinie miały miejsce. Jednak pamiętajmy, że aktualny cykl jest inny. All-time high zostało osiągnięte o wiele szybciej. Popyt od strony E T F-ów w ostatnim czasie jest jak najbardziej obecny i jest on na wysokich poziomach. Obroty na giełdach są ogromne i dosłownie prezydent Stanów Zjednoczonych ruszył z oficjalnym memecoinem, a dzień czy dwa potem nawet jego żona ruszyła z własnym memecoinem. No to są po prostu oznaki rozgrzanego rynku i ja takie rynki traktuję jako okazję do realizacji zysków, jak już zresztą wcześniej widziałeś. W temacie nowego prezydenta i ogólnie całej takiej politycznej strefy, to musimy przypomnieć, że w Stanach Zjednoczonych obowiązuje deficyt, który na chwilę obecną jest trzydzieści dziewięć procent większy, porównując aktualny okres do tego samego okresu w zeszłym roku. Dług publiczny U S A rośnie w ogromnym tempie, a tak się składa, że ostatnio Trump powiedział, że stopy procentowe są zdecydowanie za wysokie. Co więcej, to kilka miesięcy wcześniej również mówił, że dolar stoi za wysoko, jest za silny. I co ciekawe, to bardzo podobne rzeczy mówił również przed wyborami osiem lat temu i rzeczywiście po jego wyborach dolar osłabł na korzyść aktywów w parze do dolara, czyli w naszym przypadku byłby to na przykład Bitcoin. Jeśli chodzi o kolejną decyzję odnośnie stóp procentowych w Stanach Zjednoczonych, to już za dziewięć dni dojdzie do kolejnego spotkania F O M C, na którym na chwilę obecną prawdopodobieństwo, że stopy procentowe zostaną na tym samym poziomie, wynosi dziewięćdziesiąt dziewięć i pół procent, więc jest to na chwilę obecną przynajmniej pewniaczek. Jednak w perspektywie kilku miesięcy od teraz, to myślę, że te prawdopodobieństwa mogą się jednak zmienić wraz z wejściem Trumpa jako prezydent.
Tym bardziej, że cała kadra, która z nim wchodzi do władzy, jest o wiele bardziej prokryptowalutowa oraz taka prorynkowa w zdrowym sensie. To faktem jest, że dodruk pieniędzy, który spompował rynek w poprzednim cyklu, może się pojawić raz jeszcze. Czyli możliwe jest, że jednak te stopy procentowe mogą zostać nieco szybciej cięte, jak wcześniej było to spekulowane. Dolar możliwe, że znowu osłabnie i głównie po to, aby zdewaluować dług U S A. I tak naprawdę to w ten sposób bogaci się bogacą, a biedni biednieją, ponieważ aktualnie taka wiecie, oficjalna inflacja w Stanach Zjednoczonych wynosi jakieś dwa i dziewięć dziesiątych procent, co obiektywnie mówiąc jest mało, w rzeczywistości pewnie jest dwu-, trzykrotnie większa. To oszczędności tych po prostu biednych osób lub mało majętnych, jakoś to, żeby delikatnie ująć, ich majątki będą po prostu dewaluowane wraz z walutą, którą trzymają. Natomiast bogaci, którzy mają swoje majątki ulokowane w przeróżnych aktywach, prawdopodobnie na tym skorzystają w długim terminie. Zatem zanim przejdziemy do altcoinów, moje osobiste krótkoterminowe podejście jest bycze, a patrząc średnioterminowo, to wolę zdecydowanie bezpieczniej rozegrać aktualny rynek, stopniowo realizując zyski. Natomiast perspektywa długoterminowa, raz jeszcze, według mnie wygląda byczo. Zatem w temacie altcoinów myślę, że zdecydowanie warto być ostrożnym. O wiele łatwiej się kupuje altcoiny, bitcoina i ogólnie wszystko inne w życiu, o wiele łatwiej się kupuje. Natomiast jeśli chodzi już o sprzedaż, to jest o wiele ciężej z takiego psychologicznego punktu widzenia. Nic nie rośnie w nieskończoność, a tak się po prostu składa, że w ostatnim czasie duże wzrosty miały miejsce. Więc przechodząc teraz do altcoinów, to ciężko ominąć ostatnie zakupy na portfelu World Liberty Fi, czyli projektu Donalda Trumpa, który w ostatnim czasie zakupił dosłownie kilkadziesiąt milionów dolarów w E T H, które aktualnie jest największą pozycją w tym tutaj portfolio o łącznej wartości stu sześćdziesięciu milionów dolarów, czyli prawie pięćdziesiąt tysięcy E T H. Bardzo ciekawa sytuacja, tym bardziej, że memecoin Trumpa został stworzony na Solanie, pompując przy tym token Sol do nowego all-time high. Tak więc przeniesiemy się teraz na ostatnie wazgroły na wykresie E T H, które tutaj narysowałem. Ostatnio bardzo ładnie E T H weszło w tą zieloną strefę zakupową, którą ostatnio wyznaczyłem i aktualnie wcale nie jest aż tak daleko od tej strefy, jeśli patrzymy długoterminowo. Natomiast ja już nie dokupuję E T H, nie zamieniam więcej bitcoinów na E T H, tak jak to wcześniej zrobiłem. Jednak zerknijmy na temat altcoinów z szerszej perspektywy i w tym przydadzą nam się trzy wykresy, czyli ten u góry dominacja bitcoina, na środku wykres E T H, a na samym dole wykres Others, który przedstawia łączną kapitalizację altcoinów poza topową dziesiątką altcoinów. Również nałożyłem tutaj daty wyborów i inauguracji i patrząc po dominacji Bitcoina, bardzo wyraźnie znajdujemy się ostatnio na wsparciu, a nawet jeśli byśmy mieli spojrzeć na wsparcie z nieco innej perspektywy, ponieważ nie ma jednego idealnego sposobu na wyznaczanie wsparcia, to tak się składa, że w ostatnim czasie nawet przebiliśmy trend wzrostowy na dominacji Bitcoina, który towarzyszył nam w trakcie całego tego cyklu, a cofając się nieco wcześniej, to zobaczymy sobie tutaj, jak inauguracja Joe'a Bidena krwawo odbiła się na dominacji Bitcoina co było bardzo dobre dla altcoinów oraz również dla E T H, tylko że wówczas te wzrosty E T H poprzedzały już nieco mniejsze wzrosty, co w ostatnim czasie jednak nie ma miejsca i nie zdziwię się, jeśli E T H jednak może dalej zamulać w stosunku do Bitcoina i reszty rynku i te wzrosty, które tutaj widzimy, prawdopodobnie będą, ale w o wiele mniejszej skali, jeśli rzeczywiście powtórzy się sytuacja z poprzedniego cyklu. Natomiast, tak możemy tutaj zauważyć po tym wykresie E T H, to również w ówczesnym cyklu Ether nie miał jakichś takich ogromnych, eksplozywnych ruchów, tak jak to aktualnie działo się na innych altcoinach, a w szczególności memcoinach. Zatem brak tych pierwotnych wzrostów przed ewentualną paraboliczną fazą jest dla mnie osobiście trochę taką czerwoną flagą. Co więcej, to tak jak mówiłem wcześniej, perspektywa średnioterminowo nie do końca wygląda najlepiej, co mogłoby jeszcze bardziej pociągnąć E T H w dół. Schodząc nieco niżej, to bardzo wyraźne jest, jak inauguracja Bidena parabolicznie odbiła się na rynku altcoinów. Wówczas kapitalizacja Others poleciała z siedemdziesięciu siedmiu miliardów dolarów nawet na trzysta sześćdziesiąt trzy miliardy dolarów. Zatem patrząc po tej metryce, to możliwe jest, że właśnie wchodzimy w długo wyczekiwany okres. Co prawda trzeba przyznać, że altseasony w tym cyklu były zdecydowanie takie wybiórcze i nie wszystkie altcoiny na tym korzystały. No to jednak, tak jak mówiłem, w tym cyklu obowiązują inne zasady gry i trzeba się po prostu dostosować. Patrząc jednak po poprzedniej inauguracji Trumpa, to tutaj ta dominacja Bitcoina jeszcze nieco poleciała w górę, aż prawie do końca lutego, tylko po to, aby gwałtownie, mocno spaść w dół. I dalej działa się podobna sytuacja, tylko że już o, o wiele większej skali. I myślę, że to bardzo ładnie zazębia się z tym, że wkrótce E T F-y na Solanie dowiedzą się, czy będą zaakceptowane, czy nie. Prawdopodobieństwo ich zaakceptowania zdecydowanie wzrosło po uruchomieniu oficjalnego memecoina Trumpa właśnie na Solanie. Oraz Gary Gensler, który wiadomo już był bardzo przeciwko kryptowalutom, były już przewodniczący S E C, zostanie zastąpiony kimś najprawdopodobniej o wiele bardziej pozytywnie nastawionym do rynku kryptowalut. I tak jak już mówiłem chyba nawet rok temu, to zaakceptowanie E T F-ów na Solanie i innych altcoinach będzie dla mnie osobiście sygnałem do sprzedaży oraz jeszcze bardziej wzmożonej realizacji zysków właśnie na altcoinach. Jeśli chodzi o konkretną datę, to będzie to miało miejsce dwudziestego piątego stycznia, zatem musisz być na bieżąco. Jesteśmy w bardzo decydującym, jesteśmy w bardzo decydującym okresie na rynku, czyli pierwszy kwartał roku pohalvingowego, który dla altcoinów historycznie był jednym z najlepszych, szczególnie dla E T H, które co prawda dotychczas urosło tylko o zero przecinek jeden procent, to historycznie pierwszy kwartał wyróżniał się średnim wzrostem na poziomie ponad osiemdziesięciu dwóch procent dla samego E T H, Dla Bitcoina również bywał to bardzo dobry okres, a drugi kwartał już widać jest o połowę mniej lepszy. Zatem to pierwsze półrocze dwa tysiące dwudziestego piątego roku są dosłownie ostatnimi chwilami na rozegranie ostatniego roku wzrostowego w tej hossie. Oczywiście również historycznie to często globalne szczyty miały miejsce w trakcie czwartego kwartału, dlatego jeśli przygotujemy się w trakcie trzeciego kwartału i jeśli w ogóle rynek będzie dalej podążać tradycyjną cyklicznością, no to jest jeszcze dużo do rozegrania, ale to już w takim bardziej długoterminowym podejściu. A jeśli zerkniemy sobie na miesięczne wzrosty Bitcoina, to ogólnie rzecz biorąc styczeń historycznie nie był jakiś super, natomiast ten aktualny z wzrostem na poziomie około czternastu procent od pierwszego stycznia do teraz to jest i tak już bardzo dobry wynik i prawie że zazębia się idealnie poprzednim cyklem, w którym Bitcoin urósł o około czternaście i pół procent, a jeszcze w poprzednim cyklu, to co ciekawe, Bitcoin akurat stał w miejscu, patrząc od pierwszego dnia stycznia do ostatniego. Natomiast luty bywał bardzo dobry zarówno dla Bitcoina, jak i dla E T H. Wiem, że ten materiał wyszedł dosyć taki złożony i może kompleksowy dosyć. Wiem, że ten materiał wyszedł dosyć złożony i dłuższy niż reszta, ale jeśli wytrzymałeś do samego końca, to już Ci teraz mówię, że wyjdziesz z tego rynku nie dość, że cało, to po prostu zyskownie, czyli coś, po co każdy tutaj jest, wzrosło, bo potrafisz się skupić. Część oglądających pewnie odpuściła w ciągu pierwszej tam minuty, dwóch czy trzech. Takie są realia i myślę, że to bardzo ładnie zazębia się zarówno z zasadą Pareto oraz ze statystykami, które przemawiają za tym, że jakieś osiemdziesiąt do dziewięćdziesięciu procent osób traci na rynkach, to pewnie podobna ilość osób rzeczywiście obejrzała ten materiał od początku do końca i będąc w tym małym procencie, myślę, że to bardzo dobrze o tobie świadczy i mam nadzieję, że tego nie zmienisz w tym najbardziej dzikim roku dla całego rynku kryptowalut. Jeszcze będzie czas na odpoczynek, ale to nie jest teraz, więc subskrybuj, jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś. Jak widzisz, ja na bieżąco, na porządku dziennym wrzucam analizy, w których omawiam tylko najważniejsze sygnały, kwestie, czynniki i na ich bazie rozgrywam rynek, co jak widać robię w zyskowny sposób. Ja nie zamierzam tego zmieniać. Wiem, że wielu z oglądających wyciąga rzeczywiście wnioski po obejrzeniu tego, co tutaj wrzucam i również na tym korzystają. I dobrze. Po to tutaj właśnie jesteśmy. Ja się z Tobą żegnam i widzę się w kolejnym materiale z Tobą. Tak więc do zobaczenia i cześć.